W tym dokumencie odkryjesz tajemniczą grotę, w której według tradycji Maria Magdalena miała spędzić swoje ostatnie lata. Dziś masz szansę na nowo poznać, kim naprawdę była Maria Magdalena, silną, wierną i zdeterminowaną kobietą, która przeciwstawiła się konwenansom swoich czasów. Poznaj grotę, w której prawdopodobnie mieszkała w latach 50. i 61 wieku, wytrwale realizując swoją misję przez około 2 dekady po śmierci Jezusa. Poznając to miejsce i zanurzając się w tę historię, nie odwiedzasz jedynie starego miejsca. Stąpasz po ziemi świętej, naznaczonej wiarą, odwagą i przemianą jednej z najbardziej niezwykłych kobiet Biblii. Istnieje autobus, który dowozi niemal do samej groty, gdzie według tradycji Maria Magdalena spędziła ostatnie 30 lat życia. Dojazd jest trudny, droga jest wąska, a kiedy nadjeżdża pojazd z przeciwka, musi się cofać na długim odcinku, aby znaleźć miejsce do ustąpienia. W pobliżu znajduje się Hotelaria de la Sainte-Baume, miejsce zakwaterowania o charakterze religijnym, prowadzone przez dominikańskich mnichów. Aby dotrzeć do sanktuarium, trzeba przejść około 45 minut pieszo. Na szczycie szlaku, ponad 230 metrów nad poziomem morza, wmurowany w skałę, znajduje się stary klasztor, który chroni to święte miejsce od ponad 1000 lat. Podążając starożytnym szlakiem na południu Francji, dotrzesz do miejsca owianego ciszą i tajemnicą, groty wykutej wysoko na skalnym urwisku. Według tradycji to właśnie tam Maria Magdalena spędziła ostatnie lata życia, poświęcając się modlitwie i pokucie po śmierci Jezusa Chrystusa. Na samej górze znajdziesz klasztor z ponad tysiącletnią historią, gdzie mnisi nadal opiekują się tymi świętymi ziemiami, pielęgnując dziedzictwo jednej z najbardziej wpływowych postaci chrześcijaństwa. Być może słyszałeś zniekształcone historie o Marii Magdalenie, wiele z nich powstało w średniowieczu. Prawda jest jednak taka, że pierwsi chrześcijanie nie widzieli w niej grzesznicy. Wręcz przeciwnie, była pierwszą osobą, której Jezus ukazał się po zmartwychwstaniu. To ma głębokie znaczenie. Zaraz rozpoczniesz wyjątkową drogę, ścieżkę chronioną murem, wijącą się w kierunku szczytu skalnego urwiska. Zbliżając się do góry, warto zrozumieć ważny historyczny moment. Dopiero w XIX wieku Kościół katolicki zaczął usuwać z Marii Magdaleny łatkę nawróconej prostytutki. Od tego czasu jest w pełni uznawana za świętą, niezależnie od średniowiecznego wizerunku, który jej przypisywano. Tuż przed tobą pojawi się wejście do groty, otoczone piękną bramą. Na dziedzińcu znajduje się wzruszająca rzeźba przedstawiająca Marię, Matkę Jezusa, trzymającą ciało swojego syna, podczas gdy Maria Magdalena jest tuż poniżej, w geście bólu i oddania. Znajdujesz się teraz w sercu Prowansji, na południu Francji, krainie wyjątkowego piękna, gdzie według tradycji Maria Magdalena mieszkała po opuszczeniu Galilei. Sama grota jest rozległa.
Warto zauważyć, że w przeciwieństwie do jaskini, która ma tylko jedno wejście, grota ma dwa lub więcej. Idąc w prawo, wewnątrz groty znajduje się miejsce przeznaczone na modlitwy. Tam możesz zapalić świecę i w ciszy złożyć swoją prośbę. Dalej schody prowadzą do ołtarza, gdzie często odbywają się zamknięte ceremonie. Schodząc do głębszych partii groty, natkniesz się na źródło wody. To właśnie ta woda, według tradycji, podtrzymywała Marię Magdalenę podczas lat izolacji i kontemplacji. Nie istnieje jednak tylko jedna opowieść o jej losach. Stara tradycja z VI wieku mówi, że Maria Magdalena przeniosła się do Efezu w Azji Mniejszej po ukrzyżowaniu, gdzie mieszkała obok Marii, matki Jezusa. Inna, nieco nowsza wersja, mówi, że udała się tam wraz z Janem Ewangelistą po śmierci Marii. Pomimo tych różnych tradycji, to właśnie na południu Francji historia Marii Magdaleny zakorzeniła się na trwałe. Od wieków wierni, mnisi i badacze pielęgnują tę pamięć. Budowle wykute w skale, zapisy obecności zakonnej i ciągły kult jej postaci nadają wiarygodności przekonaniu, że Maria Magdalena naprawdę mieszkała w tym świętym miejscu. Spotkanie z Jezusem całkowicie odmieniło życie Magdaleny. Nie tylko poszła za jego śladami, ale także pomagała szerzyć jego przesłanie. Możesz dostrzec jej znaczenie w Ewangeliach, lecz przez wieki jej wizerunek był zaciemniany przez oszczerstwa i błędne interpretacje. Czy wiedziałeś, że Maria Magdalena była przede wszystkim kobietą bogatą i wykształconą? Jedyną córką bardzo zamożnego kupca rybnego z Magdali, odziedziczyła cały majątek ojca. Potrafiła czytać, pisać i liczyć, umiejętności rzadkie wśród kobiet tamtych czasów. Jej małżeństwo jednak było naznaczone cierpieniem, mąż ją prześladował, co jeszcze bardziej wzmocniło ją w duchowych poszukiwaniach. Po śmierci Jezusa uczniowie się ukryli, ogarnięci strachem. Wtedy rola kobiet, zwłaszcza Marii Magdaleny i Marii, matki Jezusa, stała się kluczowa. Pomagały utrzymać jedność grupy, zapobiegając rozproszeniu ruchu zapoczątkowanego przez Chrystusa. W tamtych czasach kobiety miały niewielką widoczność społeczną, co pozwalało im poruszać się bez wzbudzania podejrzeń, czego mężczyźni nie mogli robić z taką swobodą. Musisz to zrozumieć, Maria Magdalena nie była przez wszystkich uczniów postrzegana pozytywnie. Na przykład Piotr był analfabetą, podobnie jak większość naśladowców Jezusa, z wyjątkiem Mateusza, poborcy podatkowego. Magdalena, wykształcona i z doświadczeniem w handlu, wyróżniała się zupełnie na tle tej grupy. Potrafiła negocjować, przewodzić i komunikować się. Była kobietą o wiele wyprzedzającą swoje czasy.
Jej znaczenie jest widoczne nie tylko podczas publicznej działalności Jezusa, ale także po Jego śmierci. Maria Magdalena wyróżnia się jako jedna z głównych świadków zmartwychwstania. Była pierwszą, która odwiedziła pusty grób i ogłosiła, że Jezus zmartwychwstał. Innymi słowy, była jedynym naocznym świadkiem zmartwychwstania Chrystusa. Kobieta, samotnie, niosła największą wiadomość wiary chrześcijańskiej. Dlatego wielu badaczy uważa Marię Magdalenę za prawdziwą apostołkę. Jednak w roku 591 papież Grzegorz I, znany także jako Grzegorz Wielki, radykalnie zmienił ten obraz. Podczas kazania wielkanocnego połączył postać Marii Magdaleny z innymi bezimiennymi kobietami wymienionymi w Ewangeliach. Jedną z nich była kobieta oskarżona o cudzołóstwo, gdy faryzeusze powiedzieli do Jezusa: prawo Mojżesza nakazuje ukamienować ją. Kropka. A on odpowiedział: kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Inną była kobieta, która namaściła stopy Jezusa łzami i wycierała je swoimi włosami, opisana przez Łukasza, lecz bez imienia. Maria Magdalena była z kolei wymieniona jako ta, od której Jezus wypędził 7 złych duchów. W judaizmie owe złe duchy mogły oznaczać choroby lub zaburzenia, a niekoniecznie grzechy. Mimo to Grzegorz Wielki powiązał Magdalenę z prostytucją i tak została ona znana przez całe średniowiecze jako nawrócona prostytutka. Ten wizerunek został celowo zbudowany jako część strategii Kościoła związanej z ówczesną władzą polityczną i społeczną. Musisz jednak wiedzieć, dla pierwszych chrześcijan Maria Magdalena nie była upadłą grzesznicą, lecz wierną uczennicą Jezusa Chrystusa. Kobietą wiary, odwagi i mądrości, która podtrzymywała płomień Ewangelii nawet w najciemniejszych momentach. Czy wiesz, że wszystkie cztery Ewangelie wspominają Marię Magdalenę? Jednak to Ewangelia Jana nadaje jej szczególnie ważną rolę, bycia pierwszą, która ogłosiła zmartwychwstanie Jezusa. Ta wyjątkowa misja stawia ją w centrum największego objawienia chrześcijaństwa. Jeśli kiedyś zapragniesz poznać bliżej historię tej niezwykłej kobiety, jest miejsce, które możesz odwiedzić. Na tym etapie podróży ważne jest, abyś zrozumiał wpływ Ewangelii apokryficznych, dawnych tekstów, które również krążyły w pierwszych wspólnotach chrześcijańskich. Wiele z nich odnosi się do Marii Magdaleny, podkreślając jej bliskość z Jezusem i rolę w pierwszych latach wiary chrześcijańskiej. Te pisma pokazują, że jej znaczenie było uznawane na długo przed próbami uciszenia jej przez oficjalny Kościół. Pamiętaj, Jezus był Bogiem i nie potrzebował grzechu, aby wypełnić swoją misję. Maria Magdalena z kolei jest symbolem przemiany, wierności i odwagi. Fakt, że pojawia się we wszystkich czterech Ewangeliach oraz w wielu apokryfach, pokazuje, że jej postać nie była marginalna, była kluczowa. Ewangelia Jana wyraźniej niż kiedykolwiek to ukazuje.